Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na zapowiedzi wydawnicze na marzec. Jeżeli chociaż przez chwilę wydawało Wam się, że może w tym miesiącu w końcu odpoczniemy, no to jestem tutaj dzisiaj po to, żeby rozwiać Wasze wątpliwości. Wybrałam trzydzieści tytułów, to oczywiście nie wszystkie, więc zachęcam Was jak zwykle do uzupełniania tej listy w komentarzach. Te trzydzieści tytułów to jest wystarczająca baza, żeby już wyróżnić pewne trendy, które widzę bardzo silne w marcu. Pierwszym z nich są oczywiście książki influencerów. Nie jest to nowy trend, ale tych książek jest coraz więcej. I jak oglądam sobie opisy tych książek, to już niektóre one mnie nie zachęcają. Druga kategoria, drugi trend to są kryminały retro. Widzę, że robi się taka fala właśnie nie tyle kryminałów właśnie osadzonych gdzieś bardzo daleko w przeszłości, historycznych, ale takich w latach osiemdziesiątych, w końcówce lat osiemdziesiątych albo w latach dziewięćdziesiątych. Takie lekko retro, lekko nostalgiczne, sporo takich premier w nadchodzących miesiącach. Kolejny silny trend to są oczywiście cozy mysteries, czyli takie kryminały o niskim progu zintensyfikowania, gdzie bardzo często śledczym nie jest policjant, tylko jakaś przypadkowa osoba, a rzecz dzieje się najczęściej w jakiejś małej, lokalnej społeczności. No i czwarty trend, który silnie widać w marcu, to jest literatura azjatycka, ale taka bardzo przytulna. To nie są jakieś bardzo skomplikowane książki, natomiast to są książki otulające, które mają sprawić, że poczujemy się lepiej. Osadzone w księgarniach, kawiarniach i wszystkich takich miłych, przytulnych miejscach. Nie rozdzielam na kraje, traktujmy literaturę azjatycką jako takie ogólne hasło. No ale do konkretów, do konkretnych premier. Pierwsza książka wpisuje się właśnie w ten temat książek influencerów. piątego marca ukaże się Krew nas połączy. Była książka Krew nas rozdzieli chyba, teraz będzie książka Krew nas połączy. Jej autorem jest Łukasz, który w internecie działa jako Lookbooks, który stworzył historię o dwóch braciach bliźniakach. Jednym z nich jest Nikolas, który żyje już pięćset dwa lata. Tak, to jest historia o wampirach. Większość tego czasu spędził w pogoni za swoim niegodziwym bliźniakiem Adamem. Ludzie generalnie mają nadzieję, że Adam przepadł już na zawsze. Nick natomiast zdaje sobie sprawę z tego, że to jest nieprawda, bo gdyby Adam nie żył, no to on by o tym wiedział, on by to odczuł. Więc próbuje zapomnieć, próbuje po prostu żyć, skoro nie może go odnaleźć, natomiast coś mu ciągle nie daje spokoju. Nocami przychodzą do niego sny, w których pojawia się miasto. Nic specjalnego, jakaś dziura, jakieś wiele, tylko że w tym mieście mieszka uśmiechnięty, zielonooki chłopak. Jego spojrzenie dręczy nieśmiertelnego. Wreszcie Nick decyduje się porzucić Nowy Jork i ruszyć w drogę. Dokąd? Przekona się, kiedy dotrze do celu. To jest akurat ten przypadek książki, która nie szczególnie mnie interesuje już po samym opisie. Konstrukcja tego opisu, który Wam tutaj streściłam, jest dość dziwna, więc mam nadzieję, że książka językowo w środku będzie lepsza niż ten opis, ale sama historia jakoś mnie nie przyciąga, więc raczej zostawiam w takim dalekim planie. Może kiedyś jak wpadnie mi w ręce, ale się nie wyrywam do lektury. Następna książka, na którą zwróciłam w marcu uwagę, to premiera z szóstego, Nie o takiej córce marzyliście. Tutaj jest historia z kolei dwóch sióstr. Jedna była tą lepszą córką.
Olga właśnie zawsze spełniała oczekiwania rodziców, była im posłuszna, była ich takim oczkiem w głowie. Julia natomiast, niepokorna buntowniczka, marzyła tylko o tym, żeby wyrwać się z tego domu. To przez nią siostra była tam, gdzie była w momencie, kiedy zginęła. Teraz Olga odeszła, Julia została, niestety. Wkrótce Julia ma odkryć, że jej siostra wcale nie była tak idealna, jak się wydawało, jak wszyscy myśleli. Za wszelką cenę będzie próbowała dowiedzieć się o niej czegoś więcej. Ma jej w tym pomagać Conor, uroczy i bogaty chłopak, z którym pozornie więcej ją dzieli, aniżeli łączy. Ich zakazane spotkania nie sprawiają, że Julia staje się bliższa temu ideałowi rodziców, ale zbliża się do prawdy o swojej siostrze. Kolejna premiera z szóstego marca wpisuje się w ten trend kryminałów retro, to Sierociniec. Akcja dzieje się w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Do biura Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Milicji Obywatelskiej zgłasza się Irenka. Była podopieczna jednego z domów dziecka, która przekonuje śledczych, że była świadkinią tego, jak jej siostra została sprzedana. Zgłoszenie trafia do milicjantki, która sama była wychowanką domu dziecka, spędziła całe dzieciństwo w sierocińcu, w związku z tym bardzo osobiście angażuje się w tą sprawę i postanawia ją bardzo dokładnie wyjaśnić. Nie zdaje sobie sprawy z tego, że kiedy przekroczy dom tego państwowego domu dziecka, wkroczy w ciemność, która może ją pochłonąć. Mroczne ścieżki mają prowadzić na szczyty komunistycznej władzy, rozwiązać sprawę mogą tylko zaufani śledczy. Ta śledcza właśnie Romanowska zbiera zespół kryminalnych, którzy wsławili się rozwiązywaniem spraw sekty ze Wzgórza Kupały i Bractwa Sprawiedliwych. Śledczy, decydując się na przekroczenie granicy pierwotnego zła, mają zostać wystawieni na próbę. Kolejna premiera z szóstego marca jest trochę lżejsza, to Randka w Paryżu. Historia Hany i Simona, którzy w ostatniej chwili wsiadają do pociągu jadącego do Amsterdamu. Mają jechać na ślub siostry Simona. Nie zdają sobie jednak sprawy z tego, że wagony tego pociągu będą się rozdzielać. I jeden faktycznie pojedzie do Amsterdamu, drugi natomiast, w którym właśnie znajduje się Hanna, pojedzie do Paryża. Dziewczyna nie ma ani bagażu, ani telefonu komórkowego, ani biletu, ani perspektyw na to, że dotrze na czas do Amsterdamu. W związku z tym postanawia spędzić te kilka godzin w Paryżu, poczekać na kolejny pociąg. No i tak się składa, że czekanie w obcym mieście na pociąg wcale nie jest tak złe, jak konieczność spędzenia tego czasu z Leo, przystojnym, ale irytującym Francuzem, który obwinia ją za to, że właśnie muszą jechać jakoś tak naokoło. Podejrzewam, że doszło do jakiejś zamiany miejsc, może mieli jechać Hanna i Simon razem, coś tam nie wyszło. W każdym razie Hanna utknęła w tym Paryżu z tym mężczyzną i czym więcej czasu z nim spędza, to tym bardziej on ją irytuje, ale tym bardziej ona również kwestionuje swoje poukładane życie w Londynie. E, troszkę opis tej książki jest dla mnie wątpliwy, to znaczy nie wiem, dlaczego ten Leo miałby się pojawić i w jakikolwiek sposób obwiniać dziewczynę. E, to nie jest wyjaśnione, na skutek czego oni trafiają razem e, do tego Paryża i dlaczego muszą tam spędzić ten czas razem. Mam nadzieję, że fabuła coś więcej wyjaśni, e, ale nie wyrywam się jakoś szczególnie do lektury. Może kiedyś wpadnie mi w ręce, ale są inne książki, które interesują mnie bardziej. dwunastego marca ma ukazać się Pamiętnik Księżniczki, część druga.
Wydawnictwo kontynuuje wydawanie tej serii dość nostalgicznej dla mojego pokolenia. Widzę, że cieszy się też zainteresowaniem tych młodszych czytelników, więc jeżeli macie ochotę przeczytać, to w marcu kolejny tom i w marcu dwunastego również Do ostatniego słowa. Historia Samanthy McAllister, która jest popularną dziewczyną, taką typową it girl, natomiast ma pewien sekret, który może sprawić, że straci to wszystko, na co pracowała, tą swoją pozycję, bo ona należy, wiecie, do tej szkolnej elity, która bardzo ocenia to, jak zachowują się inne osoby, jak się ubierają, co robią i tak dalej. Natomiast tym sekretem, który ona ukrywa, jest to, że ma zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, O C D. Pewnego dnia Samantha spotyka Caroline, taką szkolną outsiderkę, ekscentryczkę, która nie przejmuje się za bardzo tymi elitarnymi konwenansami i która zabiera ją do zakątka poetów. To jest tajny klub stworzony przez uczniów, którzy są wykluczeni ze szkolnej społeczności, nie czują się jej częścią, czują się gdzieś na marginesie, łączy ich miłość do poezji. Podczas tych spotkań z nowymi znajomymi Samantha może odpocząć w końcu, odetchnąć od tych nieustannych wymagań, które sobie stawia, tych wysokich standardów, które stawia jej również otoczenie, no i zaczyna czuć, że wreszcie trafiła na swoje miejsce. Wszystko wydaje się iść po jej myśli, aż w trakcie pewnej rozmowy jej świat wywraca się do góry nogami. trzynastego marca chyba najważniejsza dla mnie premiera tego miesiąca, czyli Robaki w ścianie. Pierwszy tom serii kryminalnej z komisarzem Bondysem, serii, którą miałam przyjemność redagować. Fantastyczny kryminał retro. I mówię to nie tylko jako redaktorka, bo tutaj naprawdę materiał wyjściowy był fantastyczny. Ta książka praktycznie nie wymagała takiej pracy fabularnej, tam wszystko się spinało, poprawiliśmy drobiazgi językowe i mam wrażenie, że wyszło coś naprawdę fantastycznego. Mamy Bydgoszcz lat dziewięćdziesiątych, taką Bydgoszcz w cieniu Zachemu. Zostają odnalezione okaleczone zwłoki dziewczyny, ale sprawca ewidentnie się nie wstydzi tego, co zrobił. Podpisuje swoją ofiarę i sam wręcz naprowadza śledczych na swój trop. Jest bardzo brawurowy, bardzo odważny, no i nie poprzestanie na tej jednej ofierze. Więc komisarz Bondys musi zrobić wszystko, żeby złapać tego sprawcę, zanim Bydgoszcz ogarnie panika, zanim pojawią się kolejne ofiary. Fantastyczna książka dla miłośników seryjniaków, dla miłośników kryminałów retro, dla miłośników takich bardziej surowych i szorstkich głównych bohaterów, którzy mają w sobie taki pierwiastek czegoś dobrego. Ja jestem absolutnie w tej historii zakochana i mam nadzieję, że Wam również się spodoba. trzynastego marca również premiera, na którą czeka prawdopodobnie połowa książkowego internetu, czyli Iron Flame, żelazny płomień. Polskie wydanie drugiego tomu Fourth Wing. Oczywiście, że planuję przeczytać, ale raczej nie w polskim tłumaczeniu, tylko w oryginale, no bo skoro już kupiłam książkę i stoi na półce od dłuższego czasu, to może w końcu wypadałoby znaleźć dla niej chwilę i ją po prostu przeczytać. Kolejna książka, którą z pewnością będę czytać w marcu, to Córka z Grecji, premiera również trzynastego.
Kolejny tom cyklu, była już córka z Włoch, córka z Kuby, teraz córka z Grecji. No i kolejne pudełko, a w pudełku stara fotografia oraz fragment partytury. Te właśnie wskazówki naprowadzają Ellę, główną bohaterkę, na historię jakiegoś mężczyzny, który został zmuszony do opuszczenia swojego kraju i do rozpoczęcia nowego życia w Londynie, oraz historię dziewczyny z wyjątkowym talentem muzycznym, która podbiła serce młodego skrzypka. Młodzi jednak nie mogli być razem, jedno z nich musiało wyjechać z Londynu, prawdopodobnie właśnie wyjechało do Grecji. No i właśnie Ella będzie próbowała odkryć historię tych dwojga młodych kochanków i stanie twarzą w twarz ze swoją zapomnianą grecką rodziną. Ta historia ma jej dodać odwagi, żeby zastanowić się, co dalej z jej poukładanym życiem w Londynie, czy chce wrócić do mężczyzny, który na nią tam czeka, czy pozwoli sobie na zupełnie nową relację. To jest dość podobny schemat co poprzednie dwa tomy tej historii. Każdy jest oparty mniej więcej o te same założenia, natomiast bohaterki poprzednich tomów, jak dobrze pamiętam, nie miały partnerów, którzy czekali na nie w domu, że tak powiem, tylko były singielkami albo były świeżo po rozstaniu, a tutaj mamy historię kobiety w związku, która być może będzie rozważała inny związek, więc z całą pewnością będę czytać. trzynastego marca powróci również komisarz Igor Brudny w książce Smolarz. Tym razem w Bieszczadach dochodzi do zaginięcia dwóch turystek. Z powodu tragedii ożywa legenda o ponurym Smolarzu. Dręczony wyrzutami sumienia Igor Brudny, który w górach próbował odzyskać spokój, wbrew sobie angażuje się w sprawę. Kiedy podejrzenie pada na jego sąsiada, który zajmuje się wypałem drewna, komisarz jako jedyny kwestionuje jego winę. Przeciwko sobie ma nie tylko tajemniczego mordercę, ale również miejscowy układ sił, na czele którego stoi polityk, będący dla mieszkańców niemalże Bogiem. Szukając sprawcy, Brudny ma odkryć tajemnicę, przy której straszna legenda okaże się jedynie bajeczką dla dzieci. trzynastego marca ma ukazać się również Kaikei czy Kaikeji, historia pewnej kobiety. Ona przedstawiana jest w opisie jako jedyna córka Radży, która jest warta tyle, ile zawarte przez nią małżeństwo. Ma być bezradnym dzieckiem wygnanej matki, pomijaną, milczącą siostrą, żoną, która uratowała męża na polu walki, mądrą przywódczynią, która zasiada w Radzie Królestwa Kosali, czułą matką, wyrodną matką, okrutną zdrajczynią. Całe życie walczyła z tradycją, mężczyznami, bogami, chciała mieć głos, chciała odcisnąć swój ślad na obliczu świata. Po przejściu kamienistych ścieżek, po przekroczeniu własnych granic i poświęceniu wszystkiego, co kiedykolwiek ukochała, pozostanie jej tylko obraz śmierci, widziany raz za razem pod zamkniętymi powiekami. Oto jej spuścizna. Tak książka jest zapowiadana i chociaż zazwyczaj tak enigmatyczny opis nie przyciągałby mnie do lektury, to tutaj wydaje mi się, że będziemy mieli tak interesującą, silną postać kobiecą, że ten tytuł może być warty lektury, może być warty poświęcenia jej uwagi. Kolejna premiera z trzynastego wpisuje się w ten trend cozy książek azjatyckich, nietuzinkowy sklep całodobowy. Rzecz dzieje się w Seulu, w małym, niepozornym sklepiku całodobowym. To takie miejsce, do którego wpada się tylko na chwilę, żeby wziąć coś na wynos, nie spędza się tam za dużo czasu. Pewnego dnia właścicielka odnajduje cenną zgubę przy pomocy pewnego bezdomnego mężczyzny, I poruszona jego losem postanawia zatrudnić go w sklepie. Wielki jak niedźwiedź Dokko, czyli właśnie ten mężczyzna, z początku nie wzbudza zaufania. Nie wiadomo skąd się wziął, cierpi na amnezję, ma problemy z mówieniem, ale odkąd pojawił się w tym sklepie, w życiu pracowników i w życiu klientów zaczęły dziać się dziwne, pozytywne rzeczy. Młoda dziewczyna zyskuje odwagę, żeby zrobić krok dalej, zapracowany ojciec przestaje topić smutki w alkoholu, zagubiona matka odnajduje nić porozumienia z synem, bo czasem jedna iskra dobra wystarczy, aby odmienić życie wielu osób. Tak kończy się opis i mam wrażenie, że to właśnie ma być celowo taka książka typu feel good. Macie ją przeczytać i poczuć, że jest jeszcze w życiu, jest jeszcze w tym szarym, smutnym świecie coś dobrego i coś pięknego. O okładce kolejnej książki trudno powiedzieć, że jest czymś dobrym i pięknym, ale bez wątpienia zwraca uwagę i zapada w pamięć. To Zła krew, czyli kolejny kryminał w temacie retro. Rzecz dzieje się w Topicach w roku dziewięćdziesiątym ósmym. Rozdziobana twarz młodej dziewczyny przypomina maskę. Ofiarą jest córka miejscowego prominenta, którego zakłady chemiczne utrzymują przy życiu całe miasto. Potwór, który dopadł Julię, dusił ją bez opamiętania, a po wszystkim pozbawił dziewczynę oczu. Mieszkańcy każdego dnia spotykają tego mordercę w dusznym korytarzu bloku z wielkiej płyty albo mijają w drzwiach wypożyczalni kaset wideo i chociaż wszyscy dokładnie go znają, to nikt nie ma pojęcia, kim jest naprawdę. Zagadkę brutalnego zabójstwa ma wyjaśnić komisarz Ada Heldisz. Zamieniła komedię stołeczną na prowincjonalny posterunek, aby uciszyć narastające ataki paniki i żeby nie postradać zmysłów. Zaślepiona ambicją policjantka nie dostrzega jednak, że z każdym krokiem zbliża się do przepaści, a diabelnie inteligentny morderca tylko czeka na moment, aż sama wpadnie w jego sidła. Brzmi to bardzo, bardzo dobrze. Podejrzewam, że książka będzie makabryczna, jeżeli sugerować się okładką, ale robi to wrażenie i jestem bardzo ciekawa. Następna premiera z trzynastego to Niezapominajka, czyli nowa książka Kerstin Gier, autorki Trylogii Czasu na przykład. E, tutaj mamy bohatera, który jest inteligentny, popularny i bardzo cool, e, oraz bohaterkę, która jest szarą myszką, córką znienawidzonych, zdewociałych sąsiadów z naprzeciwka. E, uwielbia powieści fantasy i zdecydowanie nie jest w typie Queena, czyli tego głównego bohatera, no ale pewnego dnia chłopak musi uciekać przed stworzeniami jak z koszmaru, ulega ciężkiemu wypadkowi, po którym zaczyna dostrzegać rzeczy, które nie są rzeczywiste, rzeczy nie z tego świata. No i komu może o tym powiedzieć? No właśnie tej dziewczynie z sąsiedztwa, która umiłowała sobie literaturę fantastyczną i której właśnie takie stwory i dziwy nie dziwią. trzynastego marca również polskie wydanie dość głośnego zagranicznego romantasy, czyli Powerless. Książka ukaże się w Polsce jako bezsilna i dotyczy świata rządzonego przez obdarzonych mocami elitarnych. Zwykła dziewczyna ze slumsów staje przed wyzwaniem i musi przetrwać. Rzecz dzieje się w królestwie Ilii I zwyczajni są tam skazani na banicję lub na śmierć. Ich niedobitki ściga Kai, brat następcy tronu, od dziecka szkolony na egzekutora. W czasie jednej z takich akcji nieoczekiwanie z opresji ratuje go Pedyn, bezdomna dziewczyna bez mocy. I w ten właśnie sposób ze środowiska ulicznych złodziejaszków, bezdomnych, dziewczyna trafia na organizowany przez króla turniej, w którym biorą udział wybitni elitarni. W trakcie morderczych rozgrywek trudnością okazuje się nie tylko to, że trzeba przeżyć, ale również odnalezienie się w relacji z księciem, no i z jego bratem, który budzi w niej emocje, wobec których dziewczyna czuje się bezsilna. Następna książka, która zwróciła moją uwagę, to Pod drzewem sykomory, reklamowana jako najsmutniejsza książka BookToka. To jest, myślę, taki romans płaczkowy, typu Promyczek, typu Nasze życzenie. Główną bohaterką jest Emery, która miała jednego wroga. Czas. W życiu nie oczekiwała wiele. Marzyła o tym, żeby mieć rodzinę, żeby się zakochać, żeby spełniać jakieś tam swoje kolejne życiowe plany, ale okazało się, że zachorowała na tą samą chorobę, na którą zmarła jej siostra. Więc wtedy pożegnała się z jakimiś swoimi marzeniami, planami, wiedząc o tym, że za chwilę może umrzeć, już nie robiła tych planów i nie miała jakichś wielkich nadziei. Ale przeprowadziła się do domu swojego ojca i tam poznała Kaidena. No i mężczyzna wywołał w niej pewne uczucia, których się już nie spodziewała poczuć. Zaczęli spędzać razem czas, zaczęła się czuć z nim bezpiecznie, swobodnie. Każdy dzień, kiedy on nie wiedział o jej chorobie i spędzał go razem z nią, był dla niej po prostu czymś cudownym. No ale czas nie chciał się dla nich zatrzymać. Obstawiam, że to jest taka książka, do której naprawdę jest potrzebna nie paczka chusteczek, tylko cały wagon chusteczek. Podejrzewam, jak się skończy, oczywiście, ale i tak nie wykluczam lektury, myślę, że będę się jej przyglądać. Następna marcowa premiera to Ten głód. Główną bohaterką jest Dorothy Daniels, która przyrządza bardziej doskonałe potrawy niż najlepsi szefowie kuchni. Jest fenomenalną krytyczką kulinarną, ale jednocześnie jest skazaną na karę więzienia seryjną morderczynią. Swoją historię opowiada zza krat, od dzieciństwa przez szczyt kariery do momentu, w którym wbiła szpikulec do lodu w szyję mężczyzny na Fire Island. Razem z bohaterką mamy podróżować między jej życiem obecnym, a tym, co doprowadziło ją do tego pobytu w celi. E, mamy poznać historię kobiety, która zrozumiała, że skoro namiętność oznacza upragnioną władzę, to nic nie może już jej teraz powstrzymać. Kolejna cozy marcowa książka to Kawiarnia pod pełnym księżycem. Miejsce, które nie ma stałej lokalizacji, pojawia się nieoczekiwanie w różnych miejscach, w pasażu handlowym, na końcowej stacji kolei, w cichej dolinie rzeki, wszędzie tam, gdzie jest potrzebna i wtedy, kiedy księżyc jest w pełni. W kawiarni goście nie składają zamówień, serwuje się specjalnie dla nich przygotowane specjały, w zależności od tego, jakie są ich pragnienia, marzenia oraz lęki. Nie ma standardowych kelnerów, ponieważ kelnerami w tej kawiarni są koty. Koty mają pomagać tym gościom, żeby otwierały się ich serca i żeby łatwiej było im pokonywać problemy. Zdecydowanie pomaga w tym również magiczna atmosfera, w której nie stroni się od wróżb, czytania z gwiazd i przenoszenia pomiędzy różnymi wymiarami. Jak sugeruje opis, to ma być urocza, skłaniająca do refleksji książka o tym, jak rozpoznawać swoje uczucia i pozostawać wiernym sobie. Myślę, że to jest taka wypadkowa właśnie tych cozy książek azjatyckich i tego, co zadziało się w Zanim wystygnie kawa. Ta książka, mam wrażenie, rozpoczęła taki nurt takich kawiarniano-magicznych książek i kolejne tytuły podtrzymują te trendy. Kolejna książka, na którą zwróciłam uwagę, to Fallen Princess, wyłącznie ze względu na nazwisko autorki, bo Mona Kasten, którą znamy z przede wszystkim literatury young adult, new adult, obyczajowej i romantycznej, porywa się na fantastykę. To ma być historia siedemnastoletniej Zoe, która jej życie staje na głowie po tym, jak dziewczyna przewidziała śmierć swojego szkolnego kolegi. Okazuje się, że zamiast daru uzdrawiania, który do tej pory był jej przypisywany, który powinna odziedziczyć po swojej słynnej matce, ma predyspozycję do magii śmierci. Okazuje się, że jest banshee. Wstrząśnięta tym odkryciem musi się przenieść na inny wydział szkoły magicznej, do której chodzi. Przydzielony jej mentor jest żniwiarzem, który za jednym dotknięciem potrafi wyrwać z człowieka duszę. Ten bohater właśnie ma pomóc Zoe z oswojeniem się z tymi nowo odkrytymi zdolnościami, ale śmierć kolegi nie daje jej spokoju. Postanawia przyjrzeć się dokładniej tej sprawie, no i stopniowo odkrywa, że sporo osób właśnie w tej magicznej szkole ma coś do ukrycia i pilnie strzeże swoich tajemnic, a przede wszystkim właśnie jej mentor, na widok którego jej serce zaczyna bić szybciej. Kolejna premiera z trzynastego to Twoje serce będzie kiedyś czerwone. Historia Frey i Agata. Freya kiedyś się z nim przyjaźniła, ale dzisiaj Agat ma już innych znajomych. Jest znanym influencerem, należy do najpopularniejszej grupy dzieciaków w szkole, ale kiedy Freję zdradzą jej najlepsze przyjaciółki, to właśnie on przyjdzie jej na pomoc, a wkrótce ona będzie ratować jego. Czy to, co nadchodzi między bohaterami, to na pewno będzie tylko powrót do przyjaźni? Takie pytanie stawia autorka. Odpowiedź poznamy trzynastego marca. Tego dnia również kolejna książka Riley'ego Sagera, Wznowienie jedynych ocalałych. Świat nazywa te kobiety ocalałymi. Są jedynymi osobami, które przeżyły, mimo tego, że ludzie dookoła ich nie mieli tyle szczęścia, przeszły przez koszmar, który odcisnął na nich piętno i nie chcą mieć ze sobą zbyt wiele wspólnego. Nie znają się osobiście, ale łączy ich właśnie ten ciężar i trauma. Codziennie próbują zapomnieć o tej masakrze, którą, której doświadczyły. Pewnego dnia jednak jedna z nich zostaje odnaleziona w swojej wannie martwa, a druga staje na progu domu tej trzeciej, no i wspólnie będą próbowały rozwikłać zagadkę śmierci tej pierwszej. trzynastego marca również Niebo jest wszędzie, czyli wznowienie debiutanckiej powieści Jandy Nelson, autorki nagradzanego i uwielbianego przez wielu czytelników Oddam Ci słońce. To ma być poetycka opowieść o tych wszystkich szalonych rzeczach, które dzieją się, kiedy ludzie pogrążają się w rozpaczy i w żalu. Ostatnia premiera z trzynastego to Złota Łyżka. Co roku sześcioro uczestników przyjeżdża do pewnej rezydencji, żeby wziąć udział w konkursie kulinarnym, w konkursie cukierniczym.
Ten dom nie jest tylko planem programu telewizyjnego, ale jest również domem gospodyni tego programu właśnie, która tylko pozornie wygląda na niewinną, nikomu nie szkodzącą staruszkę, ale w rzeczywistości ma coś za uszami. No i początkowo to, co dzieje się na planie tego programu, nie jest jakoś groźne. Ktoś zamienia cukier na sól, ktoś tam komuś coś podłoży nie takiego, ale w momencie, kiedy na planie pojawiają się zwłoki, zaczyna się robić niebezpiecznie. Kolejna książka, premiera z dwudziestego siódmego marca, ujęła mnie absolutnie okładką. Jest przepiękna. To Galeria Snów Dalerguta. Jest takie miasto, które najlepiej zwiedzać we śnie i właśnie najciekawszym elementem tego miasta jest Galeria Snów, która gromadzi i sprzedaje różnego rodzaju sny. W tym sklepie zawsze zbiera się tłum ludzi i zwierząt, którzy są zainteresowani drzemką. Każde piętro ma być wyposażone w sny z różnego rodzaju gatunków, o dzieciństwie, o zabawnych podróżach, o pysznym jedzeniu, aż po koszmary. Penny, lekkomyślna i ciekawska dziewczyna, właśnie rozpoczyna tam pracę na recepcji i już pierwszego dnia okazuje się, że ktoś kradnie butelkę z bardzo cenną zawartością. Penny postanawia dociec, dlaczego ludzie w ogóle śpią i śnią, no i czy złodziej zostanie ukarany za swoją zuchwałość. Kolejna premiera z dwudziestego siódmego to nowa książka Becky Albertalli, Imogen oczywiście. Imogen jest beznadziejnie hetero, ale jest za to najlepszą możliwą sojuszniczką. Zasługuje po prostu na złotą gwiazdkę i dyplom. Zna dyskurs, nie omija żadnego spotkania queerowej grupy, ma queerowych przyjaciół i jest gotowa zrobić dla nich wszystko i bardzo ich wspierać. Nawet jeżeli oznacza to, że będzie musiała trochę skłamać, trochę nagiąć fakty, ponieważ Lily, która niedawno dopiero dokonała coming outu, zrzuciła na nią taką tęczową bombę. Powiedziała wszystkim swoim nowym znajomym, że kiedyś się spotykały i były parą. Nikt z tych nowych znajomych nie wie, że Imogen w rzeczywistości jest hetero, a sama Imogen wydaje się nie wiedzieć jeszcze wszystkiego na swój temat. Zwróciłam też uwagę na reportaż, który ukaże się dwudziestego siódmego marca, Jak złodziej przyszła. Reportaże i rozmowy o starości. Tutaj autorkami są dwie reporterki, które wiekowo dzieli pokolenie i razem przyglądają się tematowi właśnie obecnej i przyszłej starości. Dopełnieniem tego reportażu, oprócz właśnie rozważań na temat starości, mają być rozmowy z osobami, które zajmują się nią jakby zawodowo, z lekarzami, psychologami, terapeutami, ale również z filozofem, z którym właśnie reporterki rozmawiają o tym, jak starość jest postrzegana w takim większym spektrum, w szerszym pryzmacie i jak oddziałuje na nas. Myślę, że biorąc pod uwagę to, że żyjemy w jednak starzejącym się społeczeństwie i starość nie jest atrakcyjnym i wygodnym tematem i rzadko kiedy jest w ogóle pokazywana, raczej ta starość jest odsuwana trochę na margines, mimo tego, że coraz większej grupy osób dotyczy. Myślę, że temu tytułowi warto się będzie przyjrzeć, sama będę go wypatrywać, bo Starość nie jest takim właśnie wygodnym tematem, jest takim trochę uwierającym jak kamień w bucie, a wypadałoby go lepiej poznać, no bo summa summarum każdego z nas prędzej czy później będzie dotyczył. Zbliżając się do końca, dwudziestego siódmego marca premiera Furii, nowej książki Alexa Michaelidesa. Furia to jest nazwa na miejscowy wiatr, który wiruje wokół greckich wysp. Jest wściekły, dziki i nieprzewidywalny. Główną bohaterką książki jest Lana, która jest osamotnioną gwiazdą filmową. Sława ma już za sobą te najlepsze swoje czasy i zaprasza najlepszych przyjaciół na weekend na swoją prywatną grecką wyspę. Ale stare przyjaźnie skrywają pewne gwałtowne namiętności, nierozwiązane sekrety, niewypowiedziane tajemnice i jakieś urazy, które kryją się tuż pod powierzchnią. Za czterdzieści osiem godzin jeden z tych gości, jedno z bohaterów będzie martwe, a to ma być dopiero początek. No i w tematach cozy mystery, cozy kryminałów, tajemnica morderstwa w Windsorze, czyli kryminał, słuchajcie, w którym głównym śledczym, główną bohaterką jest królowa Elżbieta. Coś się dzieje na terenie posiadłości w Windsorze, zbliżają się dziewięćdziesiąte urodziny królowej, dwór jest cały zajęty przygotowywaniem przyjęcia i pewien młody pianista zostaje znaleziony martwy w pokoju gościnnym na poddaszu zamku. W związku z tym, że nie bardzo kto ma się tym tematem zająć, to do akcji i do wyjaśnienia sprawy wkracza nie kto inny, jak właśnie królowa Elżbieta druga, ponieważ od lat prowadzi podwójne życie. Jest nie tylko królową, nie tylko monarchinią, ale również w sekrecie przed wszystkimi wykorzystuje swój talent do rozwiązywania zagadek kryminalnych i sugeruje kolejne ruchy śledczym ze Scotland Yardu. Myślę, że to jest fantastyczny pomysł na książkę. Jeżeli realizacja będzie dobra, to wiecie, wykorzystanie tak ikonicznej postaci, czy się lubi, czy nie, to jest inna sprawa, ale królowa Elżbieta była tak ikoniczną postacią, że jako bohaterka książki to naprawdę może, jeżeli jest zrobione dobrze, to to naprawdę może być bardzo udane. Kolejna influencerska marcowa książka to Bliźniaczy Płomień. Książka Maxa, znanego w internecie jako Bukowicz. Tutaj historia dotyczy życia Daikiego, które wywraca się do góry nogami po tym, jak w centrum Paryża ginie jego chłopak. Rok później osiemnastolatek powoli wychodzi na prostą, pomaga w restauracji rodziców, spędza czas z przyjaciółmi, ale jedna noc sprawia, że budzą się w nim głęboko skrywane umiejętności. Czuje, słyszy i widzi więcej. Jakieś elementy chyba realizmu magicznego. W tym samym czasie do miasta przyjeżdża Alex oraz Hope, jego suczka rasy Border Collie. Po stracie bliskich Alex szuka świeżego startu. Oprócz miłości do literatury i kuchni roślinnej, chłopak ma jeszcze dwie umiejętności: skrywania prawdziwych emocji i komunikowania się z Hope, czyli tym swoim pieskiem. Co się stanie, kiedy serce Daikiego zacznie się budzić po przebytej traumie, a Alex odkryje, że może pozwolić sobie na wrażliwość? To jest pytanie, odpowiedź właśnie w Bliźniaczym Płomieniu.
Jakoś się nieszczególnie wyrywam. Obawiam się, że to będą podobne klimaty co Arystoteles i Dante, takie silne inspiracje, ale może kiedyś wpadnie mi w ręce. No i ostatnia książka z marca, która zwróciła moją uwagę, to Żółtko. Polskie wydanie książki Yoke Mary H K Choi, którą czytałam parę lat temu. Historia dwóch sióstr. Sióstr, które są swoimi totalnymi przeciwieństwami, które nie utrzymują regularnego kontaktu, ale w pewnym momencie będą musiały współpracować. Jedna z nich bardzo poważnie zachoruje, a druga będzie jedyną osobą, która jakkolwiek będzie w stanie jej pomóc. I to tyle, jeżeli chodzi o mój wybór marcowych premier. Dajcie znać, co planujecie czytać. Jeżeli o czymś nie powiedziałam, uzupełnijcie proszę koniecznie w komentarzu. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zapraszam tutaj. Poniżej oczywiście opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!